Cześć, witam Was na Wyspach Kanaryjskich. Jeżeli chcecie spędzić tu urlop, to właśnie za mną temat dzisiejszego odcinka, czyli hotel Jandia Playa, dawne Barceló. Jedna z moich ulubionych sieci hoteli. Bardzo, bardzo naprawdę fajne hotele z dobrym takim poziomem luksusu i wygody. Hotel czterogwiazdkowy w formule all inclusive, ale nie tylko, bo jest tu też half board, jest tu też ultra all inclusive, taki all inclusive plus. Hotel posiada prawie 370 pokoi, plus właśnie te 62 pokoje dla all inclusive plus, strefa ciszy tylko i wyłącznie dla osób powyżej 18 roku życia. Hotel wybudowany w 2004 roku, sezonowo odnawiany, położony w Morro Jable, przy plaży Jandia, przy pięknej plaży, nie wiem czy nie jednej z najładniejszych. Jest do plaży te 500 metrów, ale tutaj są też busy, można sobie pozwolić na taki krótki dojazd. Zapraszam Was teraz do zobaczenia wnętrz tego hotelu. Naprawdę polecam go, jest naprawdę fajny. Hotel czterogwiazdkowy, rozległy i nowoczesny, zbudowany w 2004 roku. Składa się z budynku głównego i kilku innych budynków dwu- i trzypiętrowych. Łącznie 568 pokoi. Bardzo elegancki hol, całodobowa recepcja, bezpłatny internet bezprzewodowy. Hotel zajmuje aż 72 tysiące metrów kwadratowych. Plaża Jandia, Jandia Playa to długa, bardzo długa plaża, piaszczysta. Jedna chyba z najpiękniejszych plaż, szeroka, długa. No jedyne, co to może przeszkadzać, no to jak na Wyspach Kanaryjskich, trochę nudystów, trochę toplesów. A poza tym jest ślicznie. Wszystkie plaże są publiczne, także nie ma serwisu plażowego bezpłatnego. Takie komplety kosztują z reguły od 12 do 15 euro za cały dzień. A teraz rozkoszujcie się widokiem.
Sportu i rozrywki jest tenis stołowy, korty tenisowe, oczywiście odpłatne, boisko wielofunkcyjne, plac zabaw dla dzieci, miniklub, piano bar, animacje dla dzieci i dorosłych. Za opłatą bilard, minigolf. W pobliżu hotelu znajduje się szkoła windsurfingu i nurkowania. Do plaży jest naprawdę niezły kawałek na piechotę, więc może trzeba decydować się na busa, bo tutaj są dosyć duże przewyższenia. Do plaży na dół, a z plaży do góry. A plaża tam daleko.
Light it up, light it up, pedal to the metal. We're gonna take it to a whole nother level tonight. Alright? A whole nother level. I don't know what we've been waiting for. It's time to hit it like we never ever hit it before. A whole nother level.
W terenie hotelu znajdują się dwa baseny ze słodką wodą, jeden około 1300 m2, drugi około 385. W tym jest jeden sezonowo podgrzewany. Dodatkowo dla dzieci jest brodzik. Przy basenach znajdują się bezpłatne leżaki, parasole. Ręczniki wydawane są za kaucją 10 euro. Za każdą zmianę ręczników płacimy 2 euro.
For you and me to start. Tear the mother up, just like it was a rental.
Let's take it to a whole nother level. This is a kind of moment that only happens once. There's a whole wide world just waiting for us. We're gonna get up out of here and tear it all up.
Pokoje standardowe, około 30 metrów kwadratowych, bardzo przestronne i nowocześnie urządzone, indywidualnie sterowana klimatyzacja, łazienka, telewizja satelitarna, telefon, lodówka, balkon za opłatą safe. W hotelu obowiązuje formuła all inclusive, restauracja główna Corralejo z daniami głównymi w formie bufetu, restauracja Morro Jable serwująca przekąski, wymagany jest strój formalny na kolację. Kilka barów, w tym bar przy basenie. Lokalne napoje alkoholowe i bezalkoholowe w wyznaczonych barach podawane są w godzinach 10:30-23.
A whole nother level.
Podsumowując, hotel Jandia Playa to naprawdę bardzo, bardzo dobry obiekt. Myślę, że goście, którzy tutaj spędzą wakacje, na pewno nie będą zawiedzeni. Bardzo duży poziom kuchni, bardzo czyste i ładne pokoje, przepiękne baseny, plaża daleko, ale chodzą busy. No 500-600 metrów to nie jest dużo, ale przy tych upałach, w szczególności pod górkę, to na pewno. Położony na zboczu, więc duża różnica poziomów. Jeżeli ktoś ma problemy z chodzeniem, to tu trzeba się zastanowić na pewno. Są windy, no ale żeby dojść do plaży, dojechać nawet do plaży, to potrzebny jest jednak troszeczkę tam ruchu. Poza tym hotel naprawdę czterogwiazdkowy, w pełni na Kanarach, zasłużone 4 gwiazdki i tu można przyjeżdżać przede wszystkim niedaleko do Morro Jable, czyli zakupy, bary, restauracje, dyskoteki. Na południu najładniejsza chyba pogoda, przepiękna, piaszczysta, długa plaża. No, ten hotel naprawdę bardzo mi się podoba i mogę go spokojnie polecić. Przypominam o subskrypcjach, przypominam o lajkach. Jeżeli chcecie zadać jakieś pytania o hotelu, to zapraszam do komentarzy. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, lajka i żegnam hotel Jandia Playa. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć.
A whole nother level.